Hej! Witajcie na kanale Sypnia Planuje. Dzisiaj dzień z życia mamy pracującej. No, tylko że z pracy musiałam się zwolnić, bo córcia ma prawdopodobnie gorączkę. E, także zobaczycie e, mój dzień z dzieckiem w domu. Zapraszam do oglądania. Przebrałyśmy się, bo wydaje mi się, że Asi będzie tak wygodniej chodzić w pajacyku. Zresztą ja uwielbiam, jak takie dzieci chodzą w pajacach zamiast tych leginsach i różnych spodniach. Także zupełnie wolę ją taką. No i ma zawsze coś na nóżkach. Ona bardzo lubi zdejmować skarpetki i uczyć się je zakładać, co jest no, efektem takim, że i tak chodzi bez skarpetek. Także wolę, żeby miała coś już na stópkach. Co ty kombinujesz? Up. <laughs> No, temperatura cały czas utrzymuje się trzydzieści siedem stopni, także chyba nie jest źle, co? Nie wyglądamy na chorą, jesteśmy fajne, słodkie, tak? Bycia, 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 bycia. Bycia, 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 bycia. Bycia, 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 bycia. Pomagasz mi? Tak pomagasz, tak? O tak Asia szofuje, tak. Mm. Co masz do kosza? Chodź do kosza. Dziękuję. Okej, ble. Papa, kosz.
Bam! Dziękuję. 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 Asia chodzi po całym domu i sprząta jedną ściereczką. Tak, tu jestem. Sprząta. Nawet mnie odsunęła, jak stałam, zmywałam naczynia, bo ona chciała umyć szafkę w kuchni, tak? Tak wszystko wysprzątałaś, tak? Mua.
Papa.
Pa, papa, no to papa. Tak będziesz tańczyć, tak? Bydzie, bydzie? Gdzie jest bydzie, bydzie? Zobaczcie, kto tu się obudził po drzemce. Jestem szczęśliwa taka, nie wołam jeść. Ja w ogóle jestem zwolennikiem tego, żeby nie karmić dzieci, kiedy są chore. Znaczy, nie chodzi o to, że płaczą z głodu, ja nie dam im jeść, ale jak nie wołają, to raczej nie staram się trzymać tych podstawowych posiłków. Tylko dopiero właśnie w momencie, kiedy zawołają. Podobno jest tak, że właśnie przy trawieniu bardzo dużo energii się zużywa, a powinna być ona zużywana na leczenie organizmu. Także Asia jak zrobiła ten chlebek z jogurcikiem, to teraz ciągle nic nie woła, więc tak to zostawię, aż powie mi, że jest głodna. Dajcie mi znać, jak wy zachowujecie się z dziećmi, które są chore, czy, czy też czy karmicie je normalnie i staracie się, żeby coś zjadły tak praktycznie na siłę, nawet jeżeli nie mają apetytu, czy raczej też wolicie po prostu nie karmić ich na siłę? Tak? Och, ty przytulaku, ty. A mama, a mama, ty jesteś przytulak, tak? Jesteś przytulak? Co się stało? Kosiu, Kosiu, popisujesz się, Kosiu, Kosiu. Oj, oj, oj. To jest piesek, tak. Dajesz mu klapsiochy? Tak? A ja piesek. A ja. Mhm.
Podgląduję cię. Asienka robi sobie właśnie drugą drzemkę, znowu ładnie zasnęła. Także ja teraz już będę przygotowywała coś do jedzenia dla niej, bo wróci braciszek z tatą z przedszkola, więc na pewno skoro Adaś będzie jadł, to Asia też już będzie chciała jeść. Do tej pory nie wołała nic do jedzenia, więc nie oferowałam jej nic. Ale wiem, że jak zobaczy, że Adaś je, to ona na pewno też zawoła, więc tak myślę, że tak, nie dam jej żadnego mięsa, nic słodkiego, więc jajecznica będzie chyba najlepszym wyborem. Dodam jej też troszeczkę awokado, żeby miała zdrowe tłuszcze. I myślę, że już po tym nie będzie chciała nic więcej jeść, a na noc dostanie butlę. No dobrze, wydaje mi się, że nie uda mi się więcej już nagrać nic dla Was. Teraz już czas na kąpiel i spanie. Asienka w sumie niewiele dzisiaj zjadła, ale rano wypiła butlę, bo była jeszcze całkiem zdrowa. Później zjadła ten chlebek z jogurcikiem i jajecznicę z awokado. Teraz dostanie butlę, żeby ładnie zasnęła i myślę, no mam nadzieję, że prześpi noc. Jeżeli tak, to myślę, że zostanę z nią może dwie trzy godzinki rano. Jeżeli nie pojawi się gorączka, to odeślę ją do żłobka, sama pójdę do pracy. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa!
Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Mama już nagrywa? Dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
Nie stoisz na końcu.
Aha.